Witaj w kolejnym odcinku Wolność w Biznesie. Tym razem chciałem zapytać Cię, czy masz w sobie wolność, żeby zmienić stolik? Czy masz w sobie wolność, żeby siąść do innego stolika w czasie gry, którą prowadzisz? Już tłumaczę, o co mi chodzi. Inspiracją w tym odcinku jest książka Tony'ego Hsieh Dawaj innym szczęście. Niesłychanie charyzmatyczna, ciekawa książka napisana na temat historii jego pierwszej firmy Link Exchange, którą sprzedał i dzięki temu zbudował duży majątek, który pozwolił zainwestować mu w firmę Zappos, która zmieniła rynek obuwia na rynku amerykańskim, pokazując, że obuwie da się sprzedawać przez internet. To był czas, kiedy e-commerce raczkował i myślę, że mało kto wierzył, że może tak wyglądać świat w tej chwili handlu, w którym my w tej chwili na, na co dzień naturalnie uczestniczymy. W tej książce Tony podzielił się inspiracją, która przyszła do niego z pokera. Przyszła do niego z gry, której ja nie, nie jestem w niej mistrzem. Powiem szczerze, dla mnie odróżnić trójkę od czwórki jeszcze jak cię mogę, ale już zrozumieć, co to jest street, to jest trudna historia. Natomiast Tony bardzo ciekawie opisał w książce całą mechanikę yy, statystyki i matematyki w pokerze, która pokazuje, że yy, prowadząc pewne świadome działania konsekwentnie, długoterminowo w kontekście danej gry, nie stawiając na jedną partię, na jedno rozdanie, jesteśmy w stanie niemalże w stu procentach w długim terminie wygrać, pod warunkiem, że przy stole nie siedzą gracze, którzy wykorzystują bardzo świadomie tego typu strategie, tylko są gracze, którzy są tej strategii mało świadomi i mechaniki mało świadomi. I teraz Tony mówi o tym, że to czy wygrasz w pokera, czy przegrasz w dużej mierze, zależy od tego, jaki stolik wybierzesz. Jeśli wybierzesz stolik, w którym są wytrawni gracze, możesz mieć małe szanse. Jeśli jest to stolik, w którym są amatorzy, te szanse są oczywiście ogromne. Natomiast zdarza się, że siadamy do stolika, przy którym okazuje się, że amatorzy jednak są zawodowcami. I wtedy Tony mówi, i wtedy w pokerze masz szansę zmienić stolik. W każdej chwili możesz ten stolik zmienić. I na tej bazie inspiracji powiedział, odkryłem, że podobnie jest w biznesie, podobnie jest w inwestowaniu w firmy, w różne branże. I są branże, które rokują i które niemalże gwarantują nam wzrost, i są branże, w których bardzo trudno będzie o sukces. I teraz zainspirowany tym, mówi, zacząłem tą strategię przekładać na biznes. I chcę Cię zapytać, czy Ty też dajesz sobie prawo y, przyglądać się swojej branży, czy patrzysz na nią na zimno, bo być może pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu, kiedy zaczynałeś swój biznes, to była bardzo perspektywiczna branża. Natomiast zdarza się, że z perspektywy dziś ta branża może nie być już taka perspektywiczna i masz wiele innych szans i okazji i możliwości. Pytanie, czy dajesz prawo sobie po pierwsze popatrzeć na Twój stolik, a po drugie, czy dajesz sobie prawo nawet zmienić ten stolik? Bo mm, często jest tak, że może ten biznes e, Oddać w ręce kogoś, kto nim pokieruje i nie poświęcać dużej uwagi na biznes, który w tej chwili bardzo powoli się rozwija i trudno w nim jest wygrać, i prze-, przełożyć dużą część swojej energii, swojego doświadczenia, również swojego kapitału czy ludzi na biznes, który bardzo mocno w tym momencie rokuje. I siąść przy innym stoliku. Pytanie, czy ty masz odwagę i czy ty masz poczucie wolności, że możesz zmienić stolik. Doświadczam w pracy z zarządami tego, że bardzo trudno jest właścicielom firm dojść do wniosku, że ich branża faktycznie zmieniła się i bardzo trudno jest popatrzeć z dystansu na to, że warunki, które były w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych w tej chwili czasami są zupełnie inne i ta branża nie rokuje takimi wzrostami, jakimi oni by sobie, jakie by sobie wymarzyli. I teraz pytanie, czy mają odwagę siąść przy innym stoliku? Bardzo rzadko się to zdarza, widzę. I pytanie, czy ty dajesz sobie tą wolność? To są ogromnie trudne wyzwania, ja o tym wiem. Sam tego też doświadczałem, jak trudno jest odejść z branży, w którą się zainwestowało kilka lat, dużo pieniędzy, ogromnie dużo czasu i życia, ale są momenty, w których czasami warto to zrobić, po to, żeby pojawiły się nowe możliwości. I teraz jestem daleki od tego, żeby Cię zachęcać, żeby porzucić branżę, która świetnie się rozwija i działa. Natomiast jeśli nie jesteś zachwycony tą, tą branżą, w której jesteś, może warto popatrzeć na inne stoliki. Może okazać się, że tamte wcale są lepsze. Okej. Ale czy masz odwagę popatrzeć w wolności na inne stoliki, zastanowić się, czy, czy, czy przy tych innych stolikach ta gra nie była bardziej e, skuteczna i czy nie, nie miałbyś większych szans na wygraną. Zostawiam Cię z tym pytaniem o wolność. Ta wolność jest wyzwaniem ogromnym, ale może to będzie inspiracja, która da Ci coś wartościowego e, i która spowoduje, że popatrzysz, jakie masz szanse i w którym miejscu jesteś. Serdecznie pozdrawiam.